To zdecydowanie kwestia sytuacji finansowej, w której jest branża i tutaj konieczność zmian w tym zakresie, czyli przede wszystkim urealnienia taryf, możliwości inwestycyjnych po stronie przedsiębiorstw, ale też bieżącego funkcjonowania, ponieważ w tej chwili przedsiębiorstwa wodociągowo-kanalizacyjne borykają się z problemem bieżącego funkcjonowania, a przed nami, jak wiemy, szereg wyzwań dotyczących chociażby implementacji dyrektyw. Czy dyrektywy, która już powinna być zaimplementowana, czy dyrektywy w sprawie jakości wody przeznaczonej do spożycia przez ludzi, nazwa nie jest krótka, jak i również rewizji dyrektywy ściekowej, również dyrektywy w zakresie cyberbezpieczeństwa, szeroko rozumiana dyrektywa CR, dyrektywa NIS 2. Stąd też wyzwań nam nie zabraknie, a na to wszystko potrzebne są środki, żeby je realizować. Także bezpieczna możliwość funkcjonowania przedsiębiorstw, zarówno tego bieżącego, inwestycyjnego w podstawowym zakresie, jak i również implementacji dyrektyw. To przede wszystkim. Jako Izba Gospodarcza Wodociągi Polskie będziemy zabiegać o to, o czym właśnie wspomniałem, czyli to, żeby przedsiębiorstwa miały stabilną sytuację finansową. Do tego potrzebne są zmiany, jeżeli chodzi o przepisy funkcjonowania otoczenia branży, czyli zarówno implementowanie przepisów, to jest jedna kwestia, oczywiście odpowiednie, tak, w taki sposób, aby móc umożliwić realne ich wdrożenie, wprowadzenie. To mówimy o tych, które już są, ale te, które są przed nami, to też rolą Izby, również na kanwie zarówno prawodawstwa polskiego, jak i europejskiego. Jako Izba jesteśmy aktywni. Czyli już zabiegamy w zakresie tej dyrektywy chociażby ściekowej, już na poziomie europejskim, aby zadbać o branżę, o to, żeby te przepisy, które zostaną ostatecznie wprowadzone, były przede wszystkim realne, racjonalne i rozłożone odpowiednio w czasie. Tak jak już miałem okazję gratulować organizatorom na początku, no, wydarzenie przede wszystkim cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem, a to świadczy najlepiej o tym, że takie wydarzenia, jak organizowane właśnie przez BMP, są potrzebne. Bardzo dużo, myślę, jest kwestii technicznych, bardzo ciekawe panele i to spotkania bezpośrednie. To też jest to, co jest taką wartością bardzo istotną, ponieważ no, możliwość spotykania, zwłaszcza w pandemii, pokazała, że są, ale pokazuje się to, że obecność wszystkich tutaj nas pokazuje to, że spotkania osobiste są ważne i myślę, że na stałe zostaną z nami. W związku z tym życzę tylko takich, żeby organizatorowi, żeby każda kolejna edycja cieszyła się takim samym zainteresowaniem, taką samą frekwencją, a tematów z pewnością i wyzwań nam nie zabraknie jako branży, w związku z tym jestem spokojny o to, że wspólnie będziemy mogli jeszcze wielokrotnie się spotykać i debatować. Dziękuję.